Czołem myślącym, kłaniam się tym wszystkim, którzy dzisiaj są w trasie, którzy pracują. Mam nadzieję, że jeżeli nawet gdzieś tam, czy w Polsce, czy poza jedziecie, nie będzie, kochani, nie chcę bajdurzyć. Nie chcę, żeby to był kolejny jakiś tam facet, który gdzieś tam, czy pani odzywa się tam do nas w tym internecie i bajdurzy. Popatrzcie, co się dzieje. Nasz rząd, nasz czy nie nasz, nieważne. Rząd obecnej Rzeczpospolitej bryluje, bryluje na salonach, popatrzcie, najlepsi ustawiają, samoloty gdzieś tam dają, wszystko robią, ludzi przyjmują, miliony obywateli nowych tutaj tworzą, a jednocześnie ładna jest etykietka, wszystko wina Putina, oni niczemu nie są winni i nie zauważają, co się naprawdę dzieje. A w międzyczasie stopy procentowe. Inflacja rośnie. Czy nam się chce, czy się nie chce. Ktoś tą inflację spowodował, tak? 300 miliardów, różne tarcze, pamiętacie, była epidemia, nieudacznictwo, rozkładanie w spółkach Skarbu Państwa, tak? Likwidowanie kopalń, wybranie się teraz na wojnę. Przecież się wybrali na wojnę z Białorusią, parę miliardów, teraz następne parę miliardów, uchodźcy parę dziesiąt miliardów, tak? No i co? I dzisiaj czynnik inflacyjny. To są stopy, kochani, procentowe. Więc oni podnoszą stopy procentowe dla tych osób, a to jest milionowa rzesza kredytobiorców. Kilka miesięcy temu mówiłem o kredytach i prosiłem nas, Polaków, żebyśmy się organizowali, ponieważ nie jest możliwe, rząd zadusi, zaciśnie. I dzisiaj więc podnoszenie stóp procentowych na razie to jest, zobaczcie, takie łagodne, delikatne, a później będzie bardzo ostre. Na jakiej zasadzie? Bo co? Inflację stopami procentowymi zdusimy, tak? Zdławimy inflację? To jest właśnie główny czynnik inflacyjny. Kochani, jeżeli stopy procentowe <clears throat> przy całym bagażu, wachlarzu czynników inflacyjnych, całej inflacji, to jest 1/10, a może 1/15. Ale dzisiaj chce się drenować kieszenie Polaków, chce się, żebyśmy za błędy tych ludzi, których nawet ciężko ich ludźmi nazywać, tych, którzy dzisiaj rządzą, żebyśmy my zapłacili. Na czym to więc polega? Wzrost stóp procentowych spowoduje, że banki ściągną większą kasę. No na miły Bóg to banki, tak? Te nasze, trochę ich jest, no i znakomitej <laughs> większości te nie nasze, tych dużo jest. I gdzie kasa pójdzie?
Czyli będzie transfer środków. Więc pytam, w jaki sposób to dzisiaj wpływa na inflację? Ja wiem, że oni mówią wam, piękne są różne te opowieści o ekonomii, o rynku, czy wolnym rynku, czy wolnym zbujowaniu. To kit wszystko. Największy kit, kochani. Przypominam też, że nie jesteśmy w tej Europie i w świecie sami. Przypominam, że jest strefa euro. W strefie euro tu niedaleko Bałtowie mają kilkunastoprocentową inflację, mieli, wiecie, tu jest u nas już do 20, to nieważne, ale nawet jeżeli weźmiemy statystycznie te dane, to nawet przy tych statystycznych danych wszyscy się zgadzali Eurostatu, że Bałtowie mają wyższą niż Rzeczpospolitej. To zobaczcie, jaka ta inflacja. A stopy procentowe mają na jakim poziomie? No 0%, tak? Czy tam 0,01 i tak dalej. <clears throat> Na bardzo niskim. Więc jak firmy, jak rolnicy, jak gospodarstwa, jak człowiek pracujący ma z tym wszystkim dzisiaj konkurować. I nie chodzi mi, czy jesteśmy w strefie euro, czy nie. Skoro nie jesteśmy, to trzeba myśleć. Nie trzeba robić tych błędów, nie trzeba liczyć kolejnych tych dziesiątek, setek miliardów, za które bawić się zabawy rządowej, za które musi zapłacić rząd. Chyba jasno Państwu wyjaśniłem. Nie pozwólmy sobie dzisiaj, szczególnie przy obciążaniu społeczeństwa inflacją za błędy jakiejkolwiek polityki i polityków i całego parlamentu w tym momencie, bo nie można dzisiaj sobie powiedzieć, że to tylko obecna władza rządząca, spowodować, zepchnąć na nas. I teraz tak, <clears throat> bo bardzo mocno to dotyczy nas wszystkich, ta inflacja, rolników, ale wszyscy, skoro jesteśmy konsumentami, wszyscy jedziemy na tym samym wózku. I teraz, kochani, zobaczcie, co się dzieje na rynku tak zwanym żywnościowym. Czyli to bezpieczeństwo żywnościowe, które totalnie to państwo jest niewydolne w tym. Kochani, struktura przetwórcza w nie naszych rękach. Struktura handlowa w nie naszych rękach. My te miliardy z naszej pracy i naszych kredytów wsadzamy dzisiaj w tą strukturę, bo każdy je, z tą strukturę przetwórczą, w tą strukturę handlową. Do struktury przetwórczej, struktury handlowej pójdą też uchodźcy, których my, oczywiście preferencje różne, za darmo leczenie i tak dalej, tak naprawdę my to wszystko utrzymujemy. Także jedzą. Na razie nie za darmo, później będą zarabiać z tych pieniędzy, gdzie też dostaną te budżetowe i to wszystko przechodzi przez te korporacje, tak? A transfer środków gdzie idzie? Też na zewnątrz. I teraz Państwo myślicie, że jeżeli są <clears throat> korporacje przetwórcze mięsa, czegokolwiek, i tak się chwalił rząd, że Polska jest eksporterem, czy w momencie, gdy wiele państw na przykład wstrzymuje eksport zbóż, bo widzi, co się dzieje, zaraz dojdę, powiem, jaki to jest mechanizm, tak? Czy sądzicie Państwo, że w trudnym tym czasie A widzimy, co się totalny jest chaos i wyrzynanie się wzajemne, że te korporacje zrezygnują z umów, z kontraktów międzynarodowych i żywność zostawią na naszym rynku? Nie jest możliwe to. Spółki Skarbu Państwa rolnicy doświadczyli, które właściciel jest państwo polskie właścicielem, mieli umowy na nawozy z zachodnimi czy tam zewnętrznymi różnymi kontrahentami, co? Rzucili na własny rynek? Nie. Wywiązali się z umów zewnętrznych, mimo że państwo jest właścicielem. A tutaj obce zagraniczne firmy będą się nad nami litować? Nie ma, kochani, zobaczcie, takiej opcji. Dzisiaj to, co jest najistotniejsze, najważniejsze, przyszedł już odpowiedni moment, bo cena na rynku, szczególnie zbóż, jest ta właściwa. I przypominam, bo tam niektórzy wcześniej <laughs> mówili, projektowali, ja nie jestem parlamentarzystą, więc nie mam możliwości składania. Zakaz, tak jak wiele państw, zakaz eksportu dzisiaj zbóż wywożenia. Kochani, bo już mamy cenę odpowiednią na rynku, więc nie będą nas, rolników, drenować i w tym momencie ta cena, która będzie w granicach gdzieś, tak jak mówię, minimum na ten moment, bez inflacji, 2000 zł za tonę pszenicy, jest ceną, którą możemy już spokojnie na tym rynku akceptować, oczywiście bez wzrostu cen. Natomiast, kochani, <clears throat> jeżeli dzisiaj pozwolimy sobie przy eksporcie na wyprowadzenie podstawowego rynku, czyli zbóż, na konsumpcję, na paszę, nie ma paszy, nie ma produkcji zwierzęcej, to dzisiaj pozwalamy na to, że Polacy będą płacić po pierwsze. Jeszcze raz mówię, głód to jest takie pojęcie, będzie bardzo względne, bo na pewno nie będzie dostępu do wielu różnych produktów i nie będzie lepiej niż w Rosji. Bo w Rosji, zobaczcie, oni są na wojnie, mają embargo, ale jeżeli chodzi o żywność, są totalnie zabezpieczeni. W związku z tym jeszcze raz przypominam, co będzie najistotniejsze, najważniejsze. Zabezpieczenie tej gwarancji bezpieczeństwa żywnościowego, ale o co tu tak naprawdę idzie? Idzie o to, że oligarchowie różnego typu, spekulacyjni, nie tam małe myszki i tak dalej, bo małe <laughs> myszki sobie i tak dalej naskrobią, że oligarchowie zgromadzili potężne ilości zbóż żywności, w celach oczywiście spekulacyjnych i nie jest, a na razie jest dosyć, jeszcze w tym roku jest dosyć. Na razie na tym poziomie konfliktu międzynarodowego wojny. Problemem jest dystrybucja. Po prostu nie będziemy mogli dostać. A przy tak chorym, niewydolnym państwie, jaka jest obecna Rzeczpospolita, obecne państwo, mamy gwarancję potężnych problemów. Przy tym szybciutko jednocześnie Przypomnę Państwu, że mamy bardzo ważną, ciągle kilka razy już prosiłem, mówiłem, ale szczególnie teraz, opamiętajcie się, rządzący i kochani Polacy, zmuszajcie ich. Polska w dalszym ciągu ma sporą produkcję wołowiny, która na żywca jest wywalana, wywożona. To, że parę złotych dzisiaj, jak rolnik zarobił, to żadne przy tych kosztach, to jest jeszcze mniej dostaje realnie do siły nabywczej, niż to, co miał przed wojną, przed tym wszystkim, czy tam pół roku temu. To jest totalna bzdura, nie dajmy się w to wprowadzić. Więc Agencja Rezerw Materiałowych za wszelką cenę musi, winna zakupić tą naszą wołowinę. Jest to jedno z najlepszych mięs, różne tuszonki, etc., etc. można zrobić i to jest coś, przecież widzicie, to już jest realne, tak? I nie chodzi mi, broń Boże, o uchodźców. Chodzi mi o naszych Polaków. Chodzi mi o młodzież, chodzi mi o dzieci, chodzi mi o szpitale. Tam powinna ta się żywność znaleźć, leczyć, a nie truć, bo żywność a żywność. To nie chodzi o to, żeby... Bo dzisiaj będzie coraz gorsza żywność. Korporacje, przetwórstwo, nad którymi nikt nie panuje, będzie wsadzało coraz gorszy kit. Żywność w korporacjach, czyli w tych, tam gdzie jest tak zwany tucz nakładczy, przecież dzisiaj rolnicy alarmują, panie, jakieś tam dają te pasze, to 20% jest w tym zboża, a reszta jest syf, że po kilku dniach staje w silosach i to się wszystko blokuje. Ponieważ niewydolne to państwo, ci goście, którzy dzisiaj instytucje, większej gangsterki chyba w żadnym państwie nie ma, no, porównywalne z Ukrainą, widzimy, co się dzieje, ponieważ w tych instytucjach, instytutach, które nadzorują jakość pasz, to są goście, którzy dzisiaj za... I to są sprawy właśnie dla tych Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, CBA, gdzie goście, którzy po kilkanaście milionów wykładają i poprzez swoje rodzinki zakupują różnego typu ziemię. Skąd oni mają tą kasę? Wiecie, jaki w przemyśle paszowym, który też jest totalnie nie nasz. Gejszeft na gejszefcie. I my ten chłam jeszcze za wielkie pieniądze będziemy tak zwanie wpieprzać, no bo inaczej tego sobie nie można powiedzieć. Tak wygląda nasze państwo.
No, a korporacje handlowe narzucają ceny jeszcze.
Kochani,
Mówią, jakie mają być.
nie, bo to zaraz do czego zmierzamy. Dokładnie. Więc nie chcę już jak gdyby bardziej tego obrazu dramatyzować. No, proszę Państwa, <clears throat> mówię o tym lata, no nie? Poukładanie, jak to powinno. Gdybyśmy odzyskali polska sieć spożywcza, to jest wszystko możliwe. Przy udziale Skarbu Państwa spółka akcyjna, śmiali się, debilili i tak dalej, no nie? I dzisiaj co? Nie byłoby tego transferu. Natomiast co nam dzisiaj <clears throat> też jako rolnikom grozi, na co jako rolnik w tym państewku nie możemy sobie pozwolić i nie pozwolę. Kochani, w tych rządowych mózgach, bez mózgach raczej, tych główkach wiem, co się tam kręci i niedługo to będzie wprowadzone, bo tu bida idzie. Potężna bida, gęb dużo do wyżywienia przyszło.
Że im się będą marzyły ceny maksymalne na surowiec rolny, na zboża, mięsko. Jak prosiliśmy, żeby jak najwięcej było tych gospodarstw, żeby nie było fikcji statystycznej. Wy nie macie, chciałoby się powiedzieć, rolnictwa tutaj. Zniszczyliście dziady wszystko. I wam się dzisiaj ceny maksymalne roją w tych rządowych urojeniach. Jak mówione było, że mają być ceny rekomendowane, takie w Francji, Niemiec, gdzie nikt, przecież to do głowy się nie mieści. 4 zł za trzodę, za świniaka 5 płacił, jakieś złoty 80, 50, jak rolnicy mówią, za litr mleka i teraz to dokładnie. Ludzie kochani, wy się pamiętajcie, to co kosztem rolnika chciało sobie na kredyt rolnika jeszcze zakredytować tego rolnika w potężnych kredytach i to chciało sobie towarzystwo żyć? Trzeba będzie zapłacić, zdać egzamin, zapłacić niesamowity dzisiaj rachunek. Nikt tu nie pozwoli na żadną Wyjdźcie do tych firm różnego typu, do handlu za łeb ich weźcie, te Schmidtfieldy, te różne korporacje za łeb ich weźcie przy przetwórstwie. Przecież udział surowca rolniczego prawie nic w produkcie już finalnym, to gdzie konsument polski ma na półce. Do czego to zostało, zobaczcie kochani, doprowadzone. I teraz mam tak.
Ewidencję należy chyba przeprowadzić, co w ogóle mamy na poziomie gmin, zaczynając.
Tak jest. Aha, bo to i te bredzenia. Proszę Państwa, bredzą ci różni działacze rolniczy, związkowi, którzy zielonego pojęcia o polityce rolnej, nawet o rolnictwie nie mają, bredząc o jakich rezerwach strategicznych. Kilka razy już to mówiłem. Tak, to co powiedziałem na Agencji Rezerw Materiałowych i tak dalej, gdzie można, gdzie na terenie Rzeczpospolitej pojawiłoby się kilkadziesiąt tysięcy, kilkaset tysięcy ludzi, to wtedy to jest możliwe zareagowanie. Natomiast nikt takich magazynów w całej Rzeczpospolitej na miesiąc, na rok, na dwa nie jest w stanie tego zbudować. Więc to są totalne jakieś, kochani, brednie. Struktura wytwórcza, która działa każdego dnia. Rolnictwo, gospodarstwa, następnie przetwórstwo. Czy my wiemy dzisiaj na poziomie gminy, powiatu, co my produkujemy, gdzie my przetwarzamy, co my w ogóle mamy, czy wiemy, jakie są umowy kontraktacyjne, gdzie to po prostu eksportowe w rozumieniu tym mówię, gdzie to ewentualnie, jeżeli jest potrzeba zatrzymać na terenie kraju, gdzie to pójdzie. Totalnie, zobaczcie, to wszystko leży. Rezerwy strategiczne to są w pracujących gospodarstwach rolnych, które wytwarzają, a nie 1 300 000, 500 wy macie. Co wy tu macie? Tu już prawie rolników nie ma, żeście zdusili i zadławili i następnie w firmach, które przetwarzają, a nie tylko kakao, co tam jeszcze, jakieś krewetki, jakieś łososie i tak dalej, tym Polska eksportuje. Okazało się, to jest eksport Rzeczpospolitej. A gdzie jest tego produkcja?
Ciągi komunikacyjne, ciągi logistyczne są poprzerywane. Powtarzam, będzie problem z dystrybucją. Kraje azjatyckie, bojąc się, że ich rządy upadną, bo ludzie rzucą się z głodu im do gardeł, wykupują stąd, co się tylko da. Ludzie, zastanówcie się nad sobą. I teraz jest wielka prośba, wielki apel. W tym momencie, później jeszcze dodasz mi tych pytań. Bardzo proszę, słuchajcie. Ostatnio były, nie komentowałem, niech to się przewali, uczcie się. Zresztą każdy protest rolniczy, nieważne, chodzenie, ciągi wspaniałe, bo macie dostać w dupę, macie się nauczyć, bo trzeba było myśleć politycznie w odpowiednim czasie. Nie myślało się dzisiaj, to trzeba, mamy przerobione. I teraz tak, te protesty, wspaniałe gwiazdorzenie i dla różnego typu gwiazdeczek. Nauczyli się? Nauczyli się. Dało? Widzę, co dało. W związku z tym, kochani, bardzo proszę i proszę poważnie to potraktujmy. Dzisiaj, oprócz tych wielu problemów, najważniejszą rzeczą, żeby nie wypadło żadne z gospodarstw rolnych. Idzie wspaniały czas z punktu widzenia rolnictwa. Jeżeli będziecie produkować, naprawdę, będziecie po pierwsze mieli satysfakcję. Przecież jak mi rolnicy mówią, panie, jak mogę żyć? Patrzeć tak, ci sobie jeżdżą, wjeżdżają, tamtego, działek mają i tak dalej. Kolega wczoraj słusznie mówił, za worek mąki te działeczki będziesz oddawał, mój bracie Polaku, obywatelu. Ileż można było tych ludzi żyłować? W związku z tym dzisiaj każde gospodarstwo, jeszcze raz to też powtórzę, jest na wagę jednego co najmniej czołgu. Każde uratowane gospodarstwo. Stąd proszę, nie tylko rolników, bo każdy jeść musi i będzie musiał, ale szczególnie rolników. Jest tak zwane <clears throat> Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Nie oceniam i kto tam, co tam i tak dalej, niejednokrotnie się wypowiadałem. Protesty te ciągnikami, ropy, szkoda, zobaczcie ile kosztuje i po co nam to gwiazdorzenie. Bardzo was proszę o skuteczną formę wywarcia presji, wpływu na ten rząd. Nie mamy stanu wojennego. W ramach nieposłuszeństwa obywatelskiego mamy prawo jako Polacy i obowiązek. Oni dzisiaj są zależni od informacji, poczty elektronicznej i tak dalej. Kochani, tu są adresy. Kancelaria Ministerstwa Rolnictwa, Sekretariat Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi. I bardzo was dzisiaj proszę, i to nas nic nie kosztuje, dupy nie trzeba ruszać, tak? Wystarczy, jeżeli masz swojej komórki, komputera, laptopa, na te adresy wysyłaj dzisiaj. Wysyłaj maile, informacje, ale najlepiej wysyłajcie Powiem filmiki. Jak naprawdę jest w rolnictwie, bo oni ni chuja nie wiedzą, no nie? W związku z tym wysyłajcie im te filmiki. Mogą to być 2-3 minutowe, możecie i godzinę rozmawiać. Wysyłajcie dokładnie na te poczty. Wysyłajcie też pod pierwsze podstawowym hasłem kredyty dla rolników. Ja nie mówię, że to muszą robić wszyscy, ale ci, którzy, bo jak, czy przedsiębiorców, to nie ma znaczenia. Wszyscy, którzy pracują w tym państwie, jadą na tym samym wózku. To nie jest możliwe, żeby dzisiaj za błędy kredytami tak zapłacić, bo to wyeliminuje wiele gospodarstw. Więc kredyty dla rolników. Nagrywajcie te filmiki, puszczajcie choćby, nie wiem, przekład Biblii, nie ma znaczenia, no nie? Puszczajcie właśnie te gwiazdeczki, tych różnych innych od tych rezerw strategii, co się nauczyli, nic więcej nie mają do powiedzenia. Puszczajcie te filmiki. Właśnie do tych, na te adresy mailowe, do tych ministrów. W jakim celu? Żeby dopiero im się dobrać do tyłu, bo to będzie blokować im. Tak, to jest bardzo skuteczna broń, wierzcie mi. Niezwykle jak jesteśmy na wojnę. Trzeba ich bombardować, no nie? Skuteczna broń. Nie róbcie tego godzinę, nie róbcie tego dzień, każdego dnia. Dopiero zaczną myśleć, te mózgi będą dochodzić, że to społeczeństwo raz wymaga, a dwa, że sytuacja jest krytyczna. Nie można sobie pozwolić. Jeszcze raz, macie się gdzie cofnąć, kochani? Nie można sobie dzisiaj pozwolić. To jest nasz czas. Wierzcie mi, jest to jedna z najbardziej skutecznych form. Jest to nasz taki dobry, współczesny terroryzm przeciwko temu rządowi.
I powiedzmy jeszcze, jaki będzie ten rok pogodowo.
No też, słuchajcie, są tak zwane modele różnego typu klimatyczne, bo oczywiście wojna u bram, to idzie, konsekwencje, miliony, miliony uchodźców, to się niezwykle, to się dopiero, bieda się zaczęła, problem się dopiero zaczął. To wcale nie musi być tak, nie musi być aż tak dramatycznie. Trzeba tylko ruszyć łbami i wymienić tych rządowych i to bezwarunkowe. Rok prawdopodobnie widać, że tak, będzie po pierwsze, nie będzie suszy, ale to będzie rok suchy, bo opady będą, ale deszcze nawalne. W związku z tym musimy liczyć się, że nie będzie to rok korzystny z punktu widzenia pogodowego. Nie będzie to żadno z lat optymalnych z punktu widzenia wegetacji zbóż. Wyeliminowanie takich graczy na rynku, spekulacja, dystrybucja, to co wcześniej mówiłem też, braki możliwości Uprawy wielu pól w spichrzzu europejskim, światowym, jakim jest Ukraina, plus jeszcze raz mówię, najgorszą rzeczą jest ta spekulacja oligarchów. To są wielkie pieniądze w świecie. I teraz różne te rzeczy się dzieją, bo tak, w pewnym momencie spadki, nagle jakieś tam giełdy. Ludzie kochani, zostawcie już teraz te giełdy, te różnego typu, powiedzmy sobie, prognozy ekonomistów. Pamiętajcie, ekonomia i gospodarka. O ekonomii i gospodarce w 50% decyduje psychologia. Panika, nastawienie ludzi. Nie są to moje wymysły, to są ludzie, którzy naprawdę wiedzą, co mówią i dawno to już stwierdzono.
O wołowinie mówiliśmy.
O wołowinie mówiliśmy. No to cóż, jeszcze raz, w tym wypadku teraz, kochani, żegnam myślących. Wszystko jest możliwe. Zapewniam, kochani, że zależy to od nas. No i cóż, szykujmy się. Ten front, który powinniśmy zorganizować. No jak to na froncie, to my mamy zwyciężyć.